Nazywam się Jacek Wach, firma PPHU Link. Z transportem mam do czynienia od 3-4 lat. Zaczęło się to od kupna dwóch aut pod wynajem i po okresie 2 lat po prostu musiałem przejąć te auta i sam zacząć je spedytować na giełdzie. Flota moja na tą chwilę liczy 3 auta, busy 10-paletowe. Z firmą Bonabanco współpracuję już od jakichś 6 miesięcy. Pozwoliło mi to na spokojne funkcjonowanie mojej firmy. Jest gotówka na czas, na paliwo, na wynagrodzenia. Współpraca z firmą Bonabanco i moim opiekunem, panią Martą, jak najbardziej wzorowa, godna polecenia. Co do spedycji, z którymi współpracuję, są to spedycje, które są pozytywnie zweryfikowane przez firmę Bonabanco, a można je prosto odnaleźć na giełdzie Trans po oznaczeniu tych firm. Jest to gwarancja szybkiej i terminowej płatności, to, że zostaną sfinansowani przez firmę Bonabanco i mogę spać spokojnie, że wszystko będzie ok.